Dzień dobry. Na wieczór chciałem wam dzisiaj pokazać to taki, jak to się mówi, mały starcik. Dwa akumulatorki mamy świeże, przywiezione, dosyć duże, poważne, bo dwanaście woltów dwieście dwadzieścia pięć amper. Z ciężaróweczki używane, co prawda, ale w dobrym stanie. Mam nadzieję, że będzie bizon palił na nich. Od naszego tutaj wspólnego e, kolegi z YouTube'a, Rafałka z M R K, którego serdecznie pozdrawiam. Bardzo fajny facet. Miałem przyjemność osobiście poznać. Równy gościu, spoko. Jednak są równi faceci, kierowcy, przewoźnicy, transportowcy. No i są równi rolnicy. Także mamy dwie super duże baterie w prezencie, w gratisie od Rafałka. No i co? Założyłem, e, posmarowałem klemy jakimś tam smarem w płynie. Od najpierw odrdzewiaczem, później smarem w płynie. No i będziemy próbować palić bestię. Co to tu wyjdzie z tego? Jak to tam się spiszą akumulatory od kolegi Rafałka. Hmm, <laughs> fajny chłopina. Ej, jesteśmy w podobnym wieku, także miło zaskoczony jestem. No, tutaj co mam powiedzieć? Fotel zdemontowany, ponieważ jest pęknięcie na dole. Jak widać, o tu o, gdzieś tu tam se pękło. No i trzeba to zespawić. Dobra. Mały demontaż. Tutaj kolega mój, e, Przemek Urbanowicz z Przemo Traktor, którego serdecznie pozdrawiam. Jakby ktoś potrzebował części do wszelkich polskich i niepolskich maszyn rolniczych, to zapraszam do Przemka atakować. Chłopina posiada swój prywatny G S z częściami rolniczymi. Obiecał, że mi tutaj zorganizuje taką tulejkę, bo mi się trochę kierownica koleboce i mówi, że mnie tutaj ogarnie ten temat i będziemy mogli to naprawić, nie? Bizuna jest osiemdziesiąty, osiemdziesiąty drugi rocznik. No i troszkę tutaj, jak to się mówi, roboty wsadzone w niego. Ale może nie będę gadał, tylko po prostu będziemy palić. Damy trochę gazu. Damy gazu, co tu trzeba zrobić? Aha, kluczyk trzeba wdusić. O, cicho.
Rechocze. Proszę Państwa. Oj, oj, oj. Przewiera, dymi, zimny. Skurden syn. No. Strasznie przewiera. Ale stoi dosyć długo. Bardzo długo bym tak powiedział. A chwilę pochodzi, zaraz mu to chyba przejdzie to dymienie. Jeżeli nie, trzeba będzie wyciągnąć wtryskiwacze i sprawdzić, bo co prawda jak go kupiłem, do silnika nie zaglądałem. Silnik był po kapitalnym remoncie i tak to wygląda. Oj, trzeba pomału przeglądać, co to się tam dzieje z tym. O! Nawet się podnosi się. Kurczę pieczone. Działa. Mmm, panowie i panie. E, teraz co to było? To jest to, tak? Aha, też się podnosi. No. Cyk. Aha, i się opuszcza. Tak, to. Mhm. Mhm. No. A, muszę jeszcze wyciągnąć alternator, bo skończyło się ładowanie. Instalację tutaj mamy nową zrobioną. Całą. Wszystko tu działa niby. Co to się świeci? Coś na żółto. Co się świeci? Eee, teraz mamy zaświecone. Aha, z tyłu halogeny, z tyłu do cofania. Tu mamy zaświecony kierunkowskaz. I błyska nawet, tak to jakby to... Tu jest jakiś problem z masą, podejrzewam. To coś nie łączy, tylko nie wiem gdzie. Trzeba sprawdzić, co tu jeszcze jest. Aha, ręką nie wolno zatykać. Mm, to jest... O, ptaszydło się świeci. No i mruga. Jeden, drugi i trzeci. No i trochę mniej już kopci. A, ptaszydła dmuchają, kręcą. Świateła wszystkie działają. Działają. No, wszystko działa.
Cała instalacja elektryczna kosztowała mnie siedemset złotych. No już troszkę mniej, zmniejszyłem mu obroty. Troszkę mniej kopci. No i biedny, zarośnięty stoi. Kurczę. Trzeba opuścić to. O. Cyk, cyk, cyk. Muszę uważać, żeby nie spaść, bo to jednak dosyć wysoko. No i nie wiem, czy tu będzie coś widać, ale chciałem pokazać, jak jest, jak jest instalacja zrobiona. Wszystko jest puszczone w peszlu, żeby miszy nie zjadły. Tu są pozakładane wszystko kostki hermetyczne, puszka bezpieczników, druga ko-, ko-, kostka ta hermetyczna. No i to wszystko tak, jak i z jednej, tak i z drugiej strony. Jest to wszystko. O, tam też widać puszkę założoną. Także jest wszystko ogarnięte. Zostało kosmetykę zrobić. Śruby na skrzyni wymienione, ponieważ miały luzy. Gdzieś było pęknięcie wcześniejsze. Pospawałem, zmieniłem wszystkie śruby, skręciłem. I działa. Kręci się. Kręci się. Już trochę chyba chodzi. Nie wiem, czy to ciśnienie tak ma, ma być, już nie pamiętam, czy on jak się zagrzeje, to to ciśnienie mu spadnie trochę, czy co to się robi, bo ono tak pokazuje na zimnym silniku do ponad sześć atmosfer, ale coś, coś z tego dobrze pamiętam, że na ciepłym chyba spada do trzech na wolnych obrotach. Przebieg jego nie jest straszny, bo jest tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden motogodzin. Ja go kupiłem, to on kilka lat stał yy, jako ziarno niezgody. Pomiędzy braćmi zabrałem to. Wsadziłem trochę pieniędzy w niego. No i tak sobie pomału go szykuję. Kabina nowa założona firmy Naglak na specjalne zamówienie. Dodatkowo szyby fotochromatyczne, czyli taki jakiś zielony odcień przeciwsłoneczne.
Wysunięty, wysunięty czterdzieści pięć centymetrów do przodu okap dachu. Założone dodatkowo oświetlenie robocze w cztery sztuki. Eee, no i co prawda to wszystko działa, wszystko świeci. Tylko trzeba teraz poprawić ten kierunek i to ładowanie zobaczyć, bo jak widać to nie ładuje, ale coś się działo z ładowaniem, ponieważ, e, ponieważ fiksowało, wychodziło ponad trzydzieści woltów, także jak wyjechałem kombajnem, to musiałem jeździć na światłach. Podejrzewam, że coś z regulatorkiem napięcia się działo, nie? No chyba trzeba dać mu trochę na zimnym. No w sumie to już zimny nie jest. No według mnie to jakoś to pracuje. Wszystkie lampki sprawne, wszędzie się podświetlanie świeci. Także dodatkowo założone gniazda zapalniczki, tak jak widać, dwanaście woltów. W razie W do ładowania telefonu dwadzieścia cztery. Golarki można podpinać. Hamulce muszę poprawić, bo e, założone są nowe tarcze, założone są nowe rozpieraki, ale gdzieś tam delikatnie pokazała się oliwka. No i znaczy się, że się skończył simering, także trzeba będzie to e, rozebrać i zrobić na nowo. No dobra, to by było na tyle, moi drodzy. Także trzymajcie się, na razie, siemano.